Znałaś ją?
Nie, co ty, nie tutejsza.
Skąd wiesz?
Szła w stronę kolejki, to pewnie wracała do domu, to znaczy, że tu nie mieszka. Znalazłam ją dokładnie trzydzieści siedem minut temu. Musiała zginąć chwilę wcześniej, bo krew jeszcze wypływała.
A skąd ty to wszystko wiesz? Co ty jesteś ze skąd... Skąd Scotland Yardu?
Agata Christie. Pożyczę ci.
Proszę sobie wyobrazić, żona w parku znalazła trupa.
Kurczę, ty to masz jednak szczęście.
To jest sprawa dla policji. Kto ją tu wpuścił?
No to pani Magda.
No i co z tego, że to jest pani Magda?
Jedno morderstwo i zostałaś celebrytką.
Stefan zginął, bo widział mordercę. I ty też jesteś w niebezpieczeństwie. A, a to nie jest ta denatka?
Była na imprezie.
Właśnie miałem sprawdzać, czy tamtego wieczoru nie było żadnych imprez.
No była. Jedna, u Szeligi. Ogłaszał udział w wyborach do Senatu.
To przecież mówię!
Musisz teraz sprawdzić listę gości.
Przecież w tym momencie miałem to robić!
Nie wciskaj mi kitu, wiadomo, że w tym domu mysz się nie wysra bez twojej wiedzy.
Głowa do góry.
Nie pocieszaj mnie.
Nie pocieszam, chcę drzwi zamknąć.
Spóźnił się pan. Terapia już się zaczęła.
Przepadnij formaldehydzie, kadmie metanolu, toluidyno, uretanie i nikotyno.
Pan komisarz?
Przychodzimy do pana w bardzo ważnej sprawie. Potrzebujemy pana pomocy.
Co tam jest, przepraszam?
Musisz go aresztować.
Facet sam został zamordowany, rozumiesz? Co ty tu robisz? Mam cię aresztować za utrudnienie śledztwa? Ta dziewczyna była u państwa na przyjęciu w sobotę. Została zamordowana.
Nie zabiłem jej.
Po jaką cholerę w ogóle mówiłaś im o tym trupie?
No bo mi grozi śmiertelne niebezpieczeństwo. Ty to się naprawdę nie nadajesz na policjanta.
Magda!